Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na popołudniowym strumyku. Tak jest, ruszamy do boju. Dobra. Zobaczmy, co to tutaj od nas chce, tylko jeszcze trzeba ustawić. Ustawić trzeba dźwięk, żebyście słyszeli, bo to fajne tutaj są. Fajne tutaj są dźwięki. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Siemanko Zmora, siemanko fanki, siemaneczko. Mam nadzieję, że dzień minął dobrze. Mam nadzieję, że dzień minął dobrze. Och, czyż... Kurczę, co tu się dzieje? Friends requested. O! Naprawdę nie byliśmy jeszcze znajomymi? Kurde, no ładne rzeczy. Dobra. Co my tutaj mamy w travelogu? Mamy jakieś nowe tematy. Zaczniemy. O, herbatka na propsie. Dobrze, dobrze. Ja mam dzisiaj kaweczkę. Także jak najbardziej. Dobra, kochani, to co? Zaczynamy standardowo od trialów. Zmienił się baner ku mojemu nieszczęściu, ponieważ nam śmignął koło nosa Dan. Jak on w ogóle śmiał, tak swoją drogą, nas tak zostawić, olać, opuścić. No trudno. Tyle żeśmy pomarudzili teraz. Teraz trzeba się skupić na nowych postaciach. Oczywiście, kochani, taka sama zasada jest u mnie jak w Genshinie, tak i tutaj. No cóż, gramy tylko ziomeczkami. Gramy tylko ziomeczkami.
Stream forth, the gleam of old flame.
Oj, żeż kurde, co to ona ma za pieseła czaderskiego? Ja cię... No nieźle. Dzień dobry, dzień dobry, siemanko. Momifeksjo, siemanko fotograf. Witajcie, witajcie, moi kochani. Siemanko, co to za gra? To jest Honkai, to jest twórców Genshina. Siemanko Koki, siemanko hejcia, hejcia, witam, witam serdecznie. Myślicie, że może powinnam wziąć i napisać, nie? O, bardzo dziękuję za super serducho, bardzo dziękuję. Czekaj, to jest... Czekaj, co ja zrobiłam?
Już ci mówię. A są jakieś inne Honkaje? Ja myślałam, że tylko jeden jest. To jest Honkai Star Rail. Może ja to wezmę i napiszę w tym. Może chyba napis. A, dziękuję, dziękuję. Jo, 9 różyczek. Dziękuję ci, fotograf. Bardzo ci dziękuję. Starley, tak. Już daję, wiecie co, już daję napis. Widzicie, nie dałam napisu i tylko muszę go tu znaleźć, gdzie go mam. O, proszę bardzo. Chyba działa.